Dzisiaj pokażę wam naszą nową farmę zwierząt, którą zbudowaliśmy razem z Futrzakiem na naszym świecie Minecraft. Ale zanim zaczniemy, chciałbym wam ogromnie podziękować za sto subskrypcji. To dzięki wam możemy rozwijać ten kanał. Zostańcie z nami, bo będzie się działo, a ja zapraszam was do odcinka.
Wolfazy.
Hello?
Puk, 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 puk.
Woła mnie ktoś?
Tak, tak, ja. Puk.
A ja się nie znam, żegnam.
Jak to, co? Chodź na spotkanie, musimy coś obgadać.
A kim ty jesteś?
Musimy coś obgadać, chodź.
Kto ty jesteś?
No w sali spotkań, no to ja futrzak, no chodź.
Kto? A, ty, no to chodź. Okej, zaś... Nie obok, tylko na krześle, brawo.
No wiem.
Więc, o czym chciałeś ze mną porozmawiać?
Bo ostatnio na odcinku robiliśmy miejsce na farmę.
No tam.
No tak, tam.
No i on, widzisz, jak ja fajnie przygotowałem już teren?
I
No ja.
tak, widzę, widzę, widzę.
No fajnie, że widzisz. I czy ty masz A D H D, czy ty będziesz w końcu stał w miejscu, siedział na tym krześle, czy ty skaczesz jak góra dół, góra dół, góra dół.
I nie. Trzeba zaczekać, znaczy nie zaczekać, tylko trzeba ogarnąć jakieś zwierzęta na tą farmę.
No to ty jedziesz pierwszy.
Słuchaj? Jak to ja idę pierwszy?
<laughs> No to dobra, no to chodź po zwierzęta. Mm. Idziesz czy nie?
A, właśnie, gdzie jest?
No. <laughs>
Nie, elegancko.
A i w sumie teraz sobie przypomniałem, że tutaj dalej jest ta moja farma. <laughs>
No, mówiłem ci to.
Będę... Dobra. Możemy sobie poskakać. No dobra, mi się nie chce. Chodź tam. O, świnka! Dobra, mamy nasion. Ja mam nasiona i pszenicę. Więc ty się zajmiesz marchewkami. Kurde, ile tu jest tych świń? Co jest grane?
Marchewki?
E, bo świnie idą za czym? No właśnie, bo świnie idą za pszenicą.
Za ziemniakami.
No to weź ziemniaki, obojętne mi to wymyśl coś. O, kurczaczki! Cześć, chodź, kurczaczek. Chodź. O, dobra, dwóch mam. Dwoje wystarczy.
No to ja wezmę to.
Nie wiem. <laughs> O, nawet trzy się ze mną zabierają na wycieczkę.
Dobra. Wolfazy już mam ziemniaków trochę.
No, a ja już prawie dotarłem z kurczakami.
No nie powiedziałbym, że prawie, ale...
No prawie, bo na lądzie będzie łatwiej, tylko że one utknęły. Nie wiem, czemu one nie chcą iść.
Chłopie, ja tu mam armię świń.
<laughs> Ej, no bo one utknęły w miejscu, nie chcą ze mną iść.
Chodźcie. No. Chodź. Chodź.
Mogę wziąć smycz, byłoby... Pra... Nie, nie, nie! Chodźcie tu, wróćcie, wróćcie! Wróćcie tu za mną, chodźcie. Chodźcie, kurczaczki. Przekupię was nasionami, to może ze mną pójdziecie.
Wiesz, to jest trochę tak, jak bym im powiedział, że dostaną cukierki, jak ze mną pojadą.
No i...
<laughs> Jezu, wyjdźcie z... O, brawo, brawo! Pierwsze kroki na lądzie.
Dobra, już. Armia, naprzód.
Ty, bo my jeszcze musimy je tam na drugą stronę przeprowadzić, to teraz o tym pomyślałem.
No.
Zapomniałem, że to nie jest na tej <laughs> wyspie.
Patrz na to, jak one w szeregu idą.
To jest ty prowadzisz dosłownie armię. Kurde.
No.
O, dotarłem do twojego domku już. To, to może powiedzieć, że to też jest farma.
Co?
Zwierząt. Prowadzę twoich kolegów. Chodźcie, dzieci. Dostaniecie cukierki, jak ze mną pójdziecie.
Co?
Wiecie co, kurczaki, zostańcie tutaj, ja zaraz będę. One tam sobie będą pływać ładnie, grzecznie. Chodźcie, dzieci.
Naprzód. Naprzód, naprzód, naprzód.
No. Tak jest wygodny, tylko że musiałem... Najpierw poszedłem do siebie, a później musiałem wrócić do twojego, bo jak się okazało mi ukradłeś.
Karmimy cię. Dobra. Mi się nakarmiono. O kurczę, zrobiłem za dużo. Znaczy...
<laughs> Co? Nie! O, dobra. Ale...
O kurde, co ty robisz? Nie! A nie, one do mnie idą.
Oni do ciebie idą, więc sobie sami. <laughs> Zamknij tą bramę. Dobra. Um, za dużo jest ich tutaj. I... Dobra, masz to, potrzebuję... Czy możesz schować te ziemniaki?
Hmm.
<laughs> Bo one zaraz sobie stąd pójdą.
To jednak chcę je rozmnożyć.
Dobra, idziemy teraz po krówki.
A czym się karmią krówki?
Ja mam, masz smycz. <laughs>
Nie mam smyczy. A mam.
No przecież, no mi ją zabrałeś jedną, więc ją weź i ty weź jedną krówkę, ja wezmę drugą i będziemy mieli krówki. Albo nie, wiesz co, ty idź, weź, przynieś tak, przynie, z, weź wiadra z wodą. Ja wezmę krowę, a ty weź wiadra z wodą.
Mam przy sobie.
No to idź tam na tą wyspę i musisz zalać tamtą dziurę, co tam zrobiłem.
O, dobra.
Bo ja celowo tą, ją zostawiłem, bo chciałem, żebyśmy mieli taką oazę spokoju dla zwierząt. Chodźcie, krówki. Idziemy na wycieczkę. Dostaniecie cukierka, jak przyjdziecie. Krówki nadchodzą.
Jak tat, jak tatuś będziecie. Znaczy...
Czyli na obiad.
No. Dobra, chodź. Chodź z tymi krowami.
Wiesz, co tu trzeba będzie zrobić. <laughs> Podwójne ogrodzenie. Weź idź po ogrodzenie.
Mnożcie się!
Dobra. A masz... A dobra, ja, ja krówki rozmnożę.
Też się mnożcie.
Ciebie i ciebie.
Wy też się mnożcie. Mnożymy się.
<laughs> Co ty gadasz?
Tururururu. Masz.
Dobra, wiesz co, wystarczy, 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 wystarczy. Wychodź stamtąd, chodź, idziemy robić kolejną rzecz. Dobra, Futrzak, jeszcze jest jedna rzecz, którą chcę zrobić i jak i tak już mnie obudziłeś, to chcę, żebyśmy posprzątali wioskę, tak jakby.
Co?
O, dzięki za ziemniaki. E, Hadzano. Hopsa samy. Patrz.
Coś mogę ci dać, tylko...
Widzisz, tutaj już trochę ogarnąłem. Ten domek już nie lata.
No, widziałem.
I chcę, żebyśmy poprawili ścieżki, żeby nie było jakichś takich wyrastających tych, żeby drzewa nie wchodziły w drogę.
Moim zdaniem ścieżki wyglądają świetnie.
Nie.
Nie znasz.
Zniszcz to drzewo najpierw.
Dobra.
To, co już zacząłem. A ja będę kontynuował robić ścieżki.
Znajdę Zdzicha.
Dobra, myślę, że wiesz co, może myślę, że to są to wszystko, co na razie myślę, że moglibyśmy zrobić. Tak naprawdę.
Ja jeszcze, ja jeszcze muszę Zdzicha znaleźć. Dla Edka.
Dobrze, szukaj zdzicha w takim razie. Okej. Myślę, że w dużej mierze mamy to skończone.
Widzę potencjalnego kandydata.
No. Dobra, widzę się z tobą. Dobrze wiesz gdzie. Czy nie wiesz? Jak nie wiesz, to, to, to nie wiesz. Dobra, futrzak. Zrobiliśmy tam, co tam masz, iść to natychmiast zniszczyć.
A, już idę.
Przysięgam, nic mnie aż tak bardzo nie irytuje, jak latające drzewa. <laughs>
Mówiłeś? Śmieszne. No nie.
Dobra, już. Okej, ostatnią rzecz, którą chciałbym, żebyśmy dzisiaj zrobili, to żebyśmy poprosili widzów o nazwę dla tego świata. Co ty na to?
Mam pomysł.
Nie ty, ciebie się pytam, tylko widzów.
A, a, to...
<laughs> Więc dajcie nam znać w komentarzu.
Pięć, no.
Dajcie znać w komentarzu, jaka według was nazwa byłaby odpowiednia.
A teraz. Pa, pa.
Pa!
Nie bij mnie!
<laughs> Pa, pa!
Pa, pa!